Nie, że on nie chce nagrywać, tylko że mu się nie chce nagrywać.
Nie mam ochoty jechać.
Mi się nie chce grać.
That just saved everyone's knees. I'm a hero.
Zastanawiam się, czy tu sobie jutro pojechać na działkę, czy nie.
Jedź.
Wypierdalaj.
Chyba nie, bo teraz będzie zmuła tylko.
O.
A ta działka to w Łomży jest?
Nie. Znaczy, nie wiem, wiesz, gdzie jest taka miejscowość, no na pewno nie wiesz chyba, znaczy Załuki, taka kurwa.
Mów.
Co?
Jak się nazywa?
Załuki. O, albo Królowy Most, albo...
Ciastko? Bony?
Aha.
To mogę tam, ja tam mogę dojść piechto. Trochę zajmie, ale dojdę.
Ale gdzie? Na działkę?
Wszędzie.
No nie wiem, coś zrobiłem z takim 20 kilometrów.
Ale co tak gdzieś, a masz jakoś w Łomży?
<laughs> Nie. Teraz będzie stypa, bo chyba nie będzie. No chyba, że stary będzie chciał trochę jechać, to jadę na bank, bo tak to wiesz. Ostatnio było zajebiście. Se wjebałem pręty stalowe i se kurwa się w kowala bawiłem.
Ale co?
<laughs> Się kurwa w kowala bawiłem. Wjebałem dwa pręty stalowe w ognisko, się rozgrzały i młotkiem sobie napierdalałem.
<laughs> Dobra, witamy wszystkich, Foxy, nagrywasz?
No już dawno.
To witamy wszystkich, nie, tu w naszym trzecim odcinku ze mną, nie, ja jestem pro, Foxy nie ogarnia, bo ma ten neta z Tibi, ja Tibi to mam na kalkulatorze, jakby kto pytał. Jest, tak,
Ludzie, nie subować go, on gra w Tibie.
na kalkulatorze, ty też byś grał, jakbyś miał na kalkulatorze.
Go join your legs.
Kto by nie grał, jakby miał na kalkulatorze, się pytam się. Nie, dobra, weź!
No weź!
No możesz mi nie zasłaniać, nie?
Teraz będzie. Widzisz, ja ich kasuję.
Idź tam ty ukryty.
Ja ich kasuję jednym strzałem.
W tle słychać Frisa Noba. Nie chcę z nami grać.
Co jesteś kurwa nowe?
No ty jesteś, bo nie umiesz grać w to już.
To.
Nie, nie chce mi się.
Tak, nie chcę. Nie umiesz.
Ci się nie chce, ci się nie chce, tylko ci się... Ty w ogóle nie masz skilla.
Mam skill, ale nie chce mi się grać ogólnie.
To udowodnij, że masz skilla.
Nie.
To nie umiesz.
A za co? A o przekonanie.
Nie.
A o honor.
Nie.
To nie masz honoru.
To nie ma honoru. I on się Polakiem nazywa.
Ej, Foxy, wsadzi sobie petardę? W zęby?
Zależy gdzie.
W zęby.
Jeżeli byś dał mi na początku środek znieczulający, bym wsadził.
Haha.
Ale i żeby kabum.
Zakład?
Co?
Żebyś włożył.
Włożyłbym.
A o co?
No wszystko.
<laughs> O mordę.
O honor. Czekaj, ty...
Co za sklerotyki! Nie umiem atakować.
Wejdę sobie do Steama.
Podnieść czy nie podnieść? Dobra, podniosę.
Co my tu mamy na Steamie? Team Fortress 2.
Nudne. Team Fortress 2 nudne, nie grajcie w to.
Tam coś kurwa nudne.
To jest gówno.
Mam katanę kurwa.
Otworzyłem.
Dobra, jeszcze jedno otworzę.
The Day of Defeat bardziej nudny niż Team Fortress 2.
Nie, Day of Defeat jest normalny.
Wolę Team Fortress 2, sorry.
No bo będziesz zbierał jakieś pedalskie, nie wiem, zbroje.
A ja wolę frytki.
Jakie kurwa zbroje?
Topory.
Ty się dobrze czujesz? Tam się bronie nowe dostaje.
Co?
Czekaj, czekaj, jeszcze raz.
A już wiesz, że idę do nas zombie.
Granatnik.
Sranaty. Czekaj.
Po to.
Z prawej strony jeszcze.
Właśnie od tego momentu, kiedy uruchomiliśmy program Mobilny Student, czyli tak naprawdę
Dobra, ryzykant.
O matko! Rzucaj granatami!
Homonto!
Wszystkim! Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Rzucaj granatami, butami, wszystkim głową, kurwa.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Rzuć Foxim!
Patrz, on spierniczy jak... Nie wiem, jak coś pędziwiat. A te cwele za nim idą.
Jo.
Mi się ekran rozmazał.
One mnie chcą zjeść.
O, popatrzymy na spektrum.
Nie.
Kupuj to, kupuj to!
Nie mogę.
Co za typ?
Czekaj, mam pomysł.
Nie tu! Kretyn!
Zaraz wracam.
Tyły. Biegnij sobie coś kup. Może.
Sam rozwal tyle zombie z taką gównianą bronią.
Co tydzień w piątek w programie Fakty Ludzie Pieniądze będziemy po ciężkim tygodniu wydawać ciężko zarobione pieniądze. A jak je wydać? No przede wszystkim tak, żeby potem było o czym opowiadać. Tym razem
Jeszcze ile tych zombie jest?
Weź trochę podejść dalej. Dobra, stój tu.
Mleko. Mleko.
Rozwścieczony Hitler biegnie.
<laughs>
O, jakie zadupie.
Zdychaj szmato.
Biegnę.
O, patrz co, jaki ma odznakę! Żelazny krzyż. Leć szybko do nas. Raczej do mnie.
Lecę! O, w mordę.
Szybko losuj.
Losuj, losuj. Dawaj CKM-a.
Zaraz krew się poleje.
Jakieś gówno. Kara mi dał.
Samą kara. Dobra, wal w heady same. Albo w korpus.
Cholera, zanim się. Widzicie?
Czekaj, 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 patrz, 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 patrz. Wal, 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 wal.
O matko. Allah Akbar. MG42 masz chyba.
Kurna, no. Jeszcze raz nagrywamy.
Srałeś chyba, nie. Już koniec.